3. Cześć wszystkim, nagrywam odcinek z Minecrafta. Dzisiaj zagramy w chowanego znowu z moją koleżanką Sweetie Cat i z moim kolegą Ryan Plus. Sweetie Cat, Ryan Plus będzie szukać. Sweetie Cat ma przez 5 minut Ryan Plus nie może jej złapać, bo ona jest słaba w Minecrafta i w ogóle w chowanego. Będziemy mieli minutowy timer, <clears throat> żeby się schować, a Ryan Plus ma 3 podpowiedzi do zużycia, żeby nas znaleźć. A więc... Nie, jeszcze nie odpaliłem timeru, bo jeszcze nie ma minuty. Odpalam timer. Lecimy. Czekamy, aż się wszyscy... Dobra. Odpalam 5 minut, żeby było, że przez te 5 minut nie może Ryan Plus jej złapać. Odpaliłem. Możesz szukać.
A teraz ją spotkam na drodze.
Nie spotkasz jej na drodze.
Się ukryłam tam, gdzie chciałam teraz.
A teraz znajdę ją.
To po prostu udawaj, że jej tam nie ma.
No ale to jak będzie całkiem puste, a ja będę przynajmniej patrzył, no to... No, widzowie będą pisać w komentarzach grającego.
Nie, bo oni przecież to teraz słyszą. No to nie będą tak pisać. Napiszcie w komentarzach hashtag chowany, żeby zwiększyć zasięgi tego filmu.
Ojej. Ja mam iść.
Dobrze, wszyscy są schowani. Ryan Plus, szukaj.
Znajdzie mnie pewnie od razu.
Jeszcze 4 minuty, przez które Ryan Plus nie może znaleźć Sweetie Cat.
Ogólnie ja to widziałem. Jest w hotelu.
No dobra, ale...
Dobra, pierwsza podpowiedź. Jakie to pomieszczenie?
Jakie to pomieszczenie?
No.
No, ja nie wiem, jak to powiedzieć. Ale to by było trochę za duża podpowiedź, wiesz?
Nie, bo się to trzeba podpowiedź.
Ja chętnie nie podpowiem, ale płonę.
<laughs> Marta, to nie jest pomoc potrzebna. Dobra.
Gdzieś
Moja podpowiedź to jest taka, że jestem pomiędzy tym takim niebiesko-zielonym blokiem, nie wiem jaki to jest kolor, a pomiędzy cegłą. Widzę cię właśnie. Właśnie cię widzę.
zmieściłam się w kierunku. <laughs>
Ej, Marta zmienia kryjówkę, to jest nie fair. Nie widzę cię.
Bo powiedział, że Ryan widział.
Ryan plus nie... Cicho! Ryan plus nie widzę cię.
Dobra, widzisz mnie?
No widzę.
O, siema! Jesteś tam.
No elo.
No, chodź, wygrywam.
Nie, bo jeszcze Sweetie Cat. Ryan plus możecie już szukać, bo i tak mnie już znalazł. Albo wiesz co?
Czemu zmieniałem kryjówek? Ja wiem, o tylko.
No a rozumiesz to, że ona jeszcze zmienia kryjówki?
Zmieniłam raz. Teraz w tej zostaję. Jest fajnie.
Nie, ale już i tak wygrałaś. Teraz ja szukam. Gdzie mam szukać? Dobra, odpalam minutowy timer. Wy się idźcie schować.
Ja przecież cały czas kryję.
Nie, masz zmienić kryjówkę, nie można być w tych samych.
Dobra, tylko jak ja teraz. Dobra.
Odpalam timer.
Ukryłam się tam, gdzie macie skrzynki.
Odpalam timer i czekam, aż wy ten. Jak coś, to ja będę siedzieć w menu gry, żeby na pewno was nie widać. Będę siedzieć w ustawieniach.
Ej, włącz na chwilę kreację, bo ja coś nie chcę. Wywaliłem niechcący.
Ty coś rozwaliłeś? A nie masz tego feku?
Nie, zniknął. Ej, naprawdę, nie kłamię.
Ej, ale rozumiesz to, że to jest na linii.
Co?
To jest na linii.
Bardzo masz.
No, teraz nagrywam.
No wiem.
A ty mówisz, że mam włączyć Creative'a.
No tyle.
No dobra, no to włączę ci. No dobra, no to ci włączę. Jak coś, to my tego nie budowaliśmy na Creative'ie.
Po prostu czasami muszę mu włączyć, bo on czasami coś rozwali. Tak samo jak Sweetie Cat.
Cześć.
Dobra, wy się chowajcie. Ja zaraz wyłączę. Powiedz mi, kiedy skończysz, dobra? <clears throat> Dobra, ja dalej. Minęło już pół minuty po... Jest już pół minuty po czasie, ale dam wam jeszcze 15... Ale dam wam jeszcze minutę. Dodatkową.
Coś popsułam.
Dodatkowa minuta.
Coś popsułam.
No co znowu?
Podłogę.
Nic nie szkodzi. Naprawi się później.
I teraz to wiem.
Dobrze. <clears throat> Dobra. Ja się nie patrzę dalej. Jeszcze pół minuty.
Ale ja nie schowałam.
Włączyłem wam minutę. Już pół jest. Tylko.
Schowałam się.
20 sekund. No to fajnie. Ale tym razem, skoro Sweetie Cat tak dobrze poszło, to tym razem ma, że nie mogę jej złapać tylko przez 3 minuty. No bo posłuchaj. O, czas się skończył. Szukam. Dobra, może tu jest. Ale pewnie nie. Nie ma go tu, kurczę.
Ej,
Myślałem, że...
ja coś klikam, choć nie wiem jak. Telefon taki.
Dobra, pyk. Muszę teraz stąd zejść. Szukam was. Marta, Sweetie Cat, minęły już 2 minuty, że nie mogę cię znaleźć. Co? Nie, jeszcze 2 minuty i... Dobra, wchodzę.
Ja cię widzę.
Ale posłuchaj, ale Sweetie Cat, ale nie ma zmieniania kryjówek.
Ja nie mam jak zmienić, skoro jesteś już blisko mnie. Nie zdążę się ukryć. Po następnej kryjówce.
Co ty tak klikasz, Sweetie Cat? No, zdjęłam jabłko.
Dobra, lecę na górę.
Mnie tam nie ma.
Za schodami jej nie ma. Dobra.
Za schodami da się ukryć. Ja byłam tam. Żaluję.
Ej, co się dzieje?
O co ci chodzi?
Co to ma być? Ej, ja wiem chyba, gdzie ona jest. Ej, dobra, ja wiem, gdzie ona jest. Jak coś, to jak już cię znajdę, to już nie ma tak, nie? Tu jest zajęte. No, ciekawe, ciekawe. Ej, widziałem, przez chwilę nie kucała się. No, ale i tak ona by musiała teraz być, bo i tak teraz jest jej kolej. Bo wszyscy byliśmy oprócz niej. Ej, ty, jak ona... Widziałem. Jak... Ej, dobra, widziałem przez chwilę jej nick. Widziałem przez chwilę jej nick.
Wszystko ja to wszystko tam.
Oh my god, ej, jaką ona sobie wybrała dobrą kampę. Ej, ja... Ej, czemu ja jej dalej nie mogę znaleźć? Ej, kurczę, ty, ona się mocno skampiła. Ej, widzisz mnie, Sweetie Cat? Ja dalej mam 3 podpowiedzi. Podpowiedź dla Sweetie Cat, że musisz mi dać jakąś podpowiedź, no.
<coughs> Jestem gdzieś, gdzie są jabłka. A bardziej jabłko.
Jedno jabłko, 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 jabłko.
Jeszcze dwie podpowiedzi.
Tak, następna podpowiedź. W jakim jesteś pokoju w hotelu? W restauracji.
Nie ma mnie w hotelu. Ani w restauracji, ani w pokojach.
Aha.
Bo wtedy bym villagerów wypuściła, więc tam było
Dobra, ale w jakim jesteś pokoju? W całym tym.
cegieł.
Nie wiem, o co ci chodzi, ale...
Cegieł. Obok jabłka jest zaklęte złote jabłko i marchewka. Podpowiedź.
Dobra, ej, ja już wiem, ona jest w tamtej kampie, wiesz, w której.
Znaleziona.
Nie kradziona.
Bo słuchajcie, widzą.
Ej, ja biję, choć nie wiem. Franek, kto telefon bije, nie ja.
Darek, widziałeś mnie na serio?
Patrz.
No ja, rozumiesz to, że ja ciebie widziałem, ja po prostu chciałem złapać Sweetie Cat?
A na pewno mnie widziałeś.
Ej, posłuchajcie, widzowie, w tym pokoju może zamieszkać 4 widzów i pierwszy widz, który się tu zaloguje, dostaje 2 staki refów i diamentową zbroję. A więc pozdrawiam.
Na pewno mnie znalazłeś?
No nie, ale chodź, pokażesz mi, gdzie byłeś. No pokaż mi, gdzie byłeś. Ja sobie już wymyśliłem kampę, nie? Poczekaj, muszę tu jakoś wejść. Ty byłeś u mnie?
Nie, tutaj.
Rozumiesz to, że ja tam do ciebie wszedłem? Ty tu stałeś? Aha, ty, dlatego mi się wydawało, że ja tu widzę coś niebieskiego. Bo ty przez chwilę się trochę wychyliłeś, wiesz? I ja po prostu widziałem kawałek niebieskiego i pomyślałem, chyba mi się, chyba mam zwidy, nie? A to ty tam stałeś. Oh my god. No bo ja tam wszedłem do ciebie do domu, nie? Ej, dobra, odpalam znowu timer minutowy.
Ale szukam.
Marta będzie szukać. Sweetie Cat będzie szukać.
No co?
Tam to się mu...
Nie wiem ja szukać, bo wygrałem.
Pomyliło mi się, musi... Nie ma.
Nie, ale ona musi szukać, bo ona przegrała.
No nie, chyba wygrany szuka.
Nie.
Tak.
Ale to Nego wymyślił te chowanego, a nie ty, Ryan Plus.
No tak, ale posłuchaj, ale Ryan Plus, ale posłuchaj, ale ona i tak musi, bo teraz powinna być i tak jej kolejka. Bo my już byliśmy, a ona nie. Wiesz?
Idę tam, gdzie mnie nie złapiecie. Ja.
Więc Ryan Plus.
<laughs>
Po prostu ona teraz poszuka, dobra?
Tak.
Dobra. Kiedy mam uruchomić timer na chowanie się? I idź najpierw sobie pójdź. Wiesz? Odpalam timer, żebyśmy mogli się z Ryan Plus schować. Ja już mam kampę. Ogólnie.
Ja sobie uciekam tunelem.
Ogólnie ja już jestem skitrany. I widzowie pomyślą, że to... Widzowie, napiszcie dziwna kryjówka, to przypnę wam serduszko. Posłuchajcie, to jest taka głupia kampa, że na pewno nikt mnie tu nie znajdzie.
Patrz, tu mogę być? To jest tak jakby tunel wentylacyjny.
No dobra, no. Ryan Plus, schowałeś się już?
Krowa zamuczała. W tym momencie.
Bo zostało jeszcze 15 sekund.
Ja głoduję.
No, 15 sekund tylko.
Głoduję. <laughs> Mam tyle jedzonka.
Wstrzymuję czas na chwilę.
<laughs>
Ja nie mogę, ona zjadła krowę. Nie wiem, jakiego ona miała moda. Dobrze, widzowie, timer się skończył. Ryan Plus, jesteś schowany? Jesteś schowany?
No.
Zaczynaj szukać. Sweetie Cat.
Idę tą samą drogą, którą wyszłam. O nią muszę wrócić.
Ryan Plus, kucnij. Widziałem twój nickname.
I zawsze przez to kucy mogę rzeczy zbierać.
No bo nie chcę grać.
Dobra.
Bo ja wygrałem, a ona ma szukać.
No tak, no bo jest jej kolejka, ona jeszcze nie była.
Potem obiecuję, będzie Ryan plus.
Sprawiedliwe to, że ktoś wygra, to chyba szuka, nie?
No w sumie no. Ale teraz już będzie tak, że kto wygra ten tam, dobra? Po prostu ja teraz chciałem, żeby ona spróbowała nas poszukać.
No i tak ona nas za 5 zł znajdzie.
Ja i tak was szukam i szukam.
Ale pamiętaj o tym, że mamy podpowiedzi.
Ja do niej strzałami nawalam, to ona mi leci.
Zaraz umrę, mam 3 serduszka.
Ej, dobra, ona przeszła koło mojej kampy. O, znowu przeszła koło mojej kampy.
Teraz podpowiedź.
Ja jestem gdzieś, gdzie są zamknięte trapdory. Jestem w takim... O co chodzi? Dobrze.
<laughs> To tak dziwnie dobrze.
Dobrze, gramy dalej. Sweetie Cat, no znajdź mnie.
Ja nie mogę się.
Run plus, co się dzieje?
Proszę. Fajny basenik macie. Chyba jacuzzi.
Dobra, no spróbuj mnie znaleźć w końcu.
<laughs>
Otwieram trapdory.
Chodzi o to, że ja zapomniałam, gdzie ten pokój. Ja wiem, w którym jestem. To nie wiem, jak go znaleźć.
Otworzyłem przy tobie trapdora i go zamknąłem, a ty i tak ty nie zauważyłaś.
Hej, jak tam wejść? Łapie.
Rozumiesz to, że ona już mnie znalazła? Nie.
Znalazłam.
Jeszcze dostała ode mnie.
<laughs> Miałam trzy serduszka.
Masz za karę.
<laughs>
To widzowie ben...
Nagramy następny filmik?
Marta, jeszcze co?
<laughs>
Widzowie, chyba już się z wami pożegnam.
Nara.
Pa, pa.